Hello, ja jestem Rodek, witam was niestety w ostatnim odcinku na moim kanale. Tak, jest to ostatni odcinek, ponieważ, no nie oszukujmy się, jestem teraz w ósmej klasie i jest też ciężko, jest bardzo ciężko, jest dużo, teraz trzeba się dużo uczyć, czego i tak nie robię, ale też mam bardzo mało czasu. A jako że jest ostatni odcinek, to powiedziałem sobie, nie grałem dawno, bardzo dawno nie grałem w Fortnite'a. Dosłownie grałem wczoraj, ale nie wczoraj. Przedwczoraj, tak, bardzo dawno. I w sumie przedwczoraj był pierwszy raz, jak odpaliłem grę po nowej aktualizacji. Więc sobie pogram. Okej, nieważne. Będzie mi strasznie lagować, bo dopiero co odpaliłem gierkę. Ale no. Kurde, aż tak dziwnie mi jest nagrywać ostatni odcinek na kanał, bo niby wszystko fajnie, kanał był. To też było moje marzenie. I też moim marzeniem było nagrywać odcinki na YouTube'a, co mi się udało. I w sumie kończę, bo powiedziałem sobie, że jeszcze nie jestem też, nie, że nie jestem też w takim wieku, żeby nagrywać, tylko po prostu postanowiłem, że za kilka lat może znowu powrócę do nagrywania. Bo teraz jeszcze no, mało osób, nie oszukujmy się, by mnie oglądało. Jedyne osoby, które mnie oglądają, są osoby z mojej szkoły. Czy też jest... Znaczy większość jest z mojej szkoły. Nie no, nie oszukujmy się, trochę się mi jest smutno. Też nie wiem, co mówić, bo dawno też właśnie nie nagrywałem żadnego odcinka. I też mi się plącze język. No ale cóż. Ostatni odcinek na kanał. Też miałem plan, żeby zmienić content na muzyczny, co może będzie. Znaczy, zastanawiam się nad tym, chociaż mi się wydaje, że będzie z tym ciężko. No ale spróbuję, tak. Na pewno będę... Ogólnie też chciałem nagrywać na tym, znaczy właśnie nie wiedziałem też, czy tworzyć nowy kanał właśnie typowo po taką muzykę, czy właśnie zostać na tym. Mi się wydaje, że raczej bym na tym pozostał i bym właśnie różne covery dawał, chociaż najlepszym... Co to jest?
Okej. Chociaż też właśnie, no za dużo tego czasu też nie mam. Też ja nagrywam ten odcinek, gdzie to będzie właśnie też tylko jedna gra. To będzie właśnie tylko jedna gra, no bo nie mam czasu, tak? Nagrywam właśnie po to, żeby wszystkim powiedzieć, że... Bo też dużo osób, <laughs> dużej ilości osób powiedziałem, że będzie odcinek w wrześniu. A jak już jest 30 września, to mówię, dobra, obiecałem, to to robię. Dlatego ten odcinek, mam nadzieję, że wleci jeszcze dzisiaj, czyli 30 września, chociaż no nie wiem jak to będzie. Dalej kanał już właśnie nie będzie ciągnięty niestety. Co w sumie jeszcze chciałem powiedzieć? Że w sumie to, tak jak mówię, spełniłem swoje marzenie. A to tego nie chcę. A dobra. Dobra. To ja właśnie mówię, spełniłem swoje marzenie, czyli zawsze chciałem nagrywać na YouTubie. No ale jednak chyba to nie jest dla mnie też. Jakby ja nie umiem nagrywać, nie oszukujmy się, jestem w tym do dupy. Ważne jest to, że udało mi się tak jakby, nie no, nie że wybić, jakby znaleźć takie osoby, które nawet mnie nie lubią, a oglądają te filmy. Czyli na przykład taka moja klasa. Nie no, takie dziwne, serio, to jest takie dziwne uczucie. Jak teraz wszystko tak wygląda dziwnie, jeszcze wszystko w grach się zmienia. Też ostatnio gram więcej na przykład w Valoranta niż w takie gry jak na przykład właśnie Fortnite albo inne gry. Po prostu okej. O fuck. Dobra, no i chuj. No w sumie też nie chciałem nic więcej powiedzieć, dlatego też właśnie będzie też krótki odcinek też. W sumie do końca mi się grać nie chciało, nie oszukujmy się, bo jednak Fortnite już jest taki mech. Wolałem go kiedyś. No co chciałem, w sumie to jest tyle, bo nic więcej powiedzieć nie chcę. Też dużo się powtarzam, jak widać w sumie i słychać.
No ale jest mi po prostu ciężko mówić ten też z kontentu przeważnie taki na przykład na początku właśnie był Minecraft, potem właśnie też był Fortnite i skończyło się na tym, że ostatnim odcinkiem aktualnie jak teraz nagrywam było Poppy Playtime. Raczej już nie będzie kontynuacji tej drugiej części, chyba że ewentualnie pod tym odcinkiem będzie takie, że będziecie to chcieli, to będzie wtedy już wtedy taki ostatni, ostatni odcinki z tego Poppy Playtime. No ale tak to raczej już w sumie nie będę nagrywał i no w sumie to tyle, tak? Więc to by było na tyle. Ja byłem Rodek, wy byliście widzowie i to by było na tyle. Nara.